Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja mam na imię Michał, jestem nauczycielem matematyki w ósmym Liceum Ogólnokształcącym imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Katowicach. My w tej chwili znajdujemy się w Izbie Pamięci. To jest sala sto dziewięć. W tej sali będzie odbywał się za kilka dni, a dokładnie dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku matematyczny teleturniej Postaw na Pilion. Piąta już edycja. Wielki finał mistrzów. Cztery edycje już za nami i chciałbym Państwu dosłownie w trzech słowach przybliżyć, pokazać pewne kulisy powstania tego programu. Postaw na Pilion został zainicjowany przez uczniów klasy trzeciej D, właściwie już absolwentów. Tutaj widzą Państwo gotowe zapadnie, które przygotował pan Łukasz Łagosz razem ze swoim ojcem. Na tych zapadniach, czterech, tak jak w oryginalnym programie Postaw na Milion, tam są, tam kładziemy pieniążki, tutaj natomiast kładziemy takie kolorowe klocki w czterech kolorach. Te klocki to pięćset punktów, czyli pilion, rozłożony w sześćdziesięciu jeden klockach.
Tutaj, jak powiedziałem, mamy zapadnię. Tutaj jest ekran, na którym wyświetlają się pytania. Tutaj stają zawodnicy. Nasza sala jest praktycznie przygotowana. Dzisiaj jest czwartek, jesteśmy już po próbie. Kamera, która jest tam, to jest kamera, która zbiera dwóch graczy, którzy stoją mniej więcej tutaj. Tutaj mają klocki, tutaj zapadnie i tutaj te klocki rozkładają. Z tej strony znajduje się druga kamera, która cały czas filmuje mnie. Ja stoję właśnie tutaj, w tym miejscu, prowadząc grę. Tutaj mam wypisanych zawodników, którzy będą grać. Piszemy, jakie zajmą miejsce, do której rundy dotarli, ile zdobyli punktów. Tutaj mamy klocki, klocek czerwony pięć punktów, żółty sześć, zielony dziesięć, niebieski dwanaście, więc każdy klocek ma swoją inną cenę, inną wagę. Tutaj będą nam się wyświetlać po kolei pytania. Uczestnicy będą mieć siedemdziesiąt pięć sekund na to, żeby rozłożyć te klocki na zapadniach. Tak jak w programie Postaw na Milion u pana Nowickiego będzie osiem kolejnych rund. Sala jest praktycznie przygotowana, będzie gotowe tutaj całe oświetlenie. Tak wygląda nasza aula, która jest w stanie pomieścić no, około sto dziewięćdziesiąt pięć osób, przy tym jak ustawiliśmy krzesła i, i ławeczki. Tutaj siedzi nasz zawodowy człowiek przy komputerze, który praktycznie zna się na, na wszystkim. Kolumny już są ustawione, więc myślę, że dźwięk będzie dobrze grał i będzie nas dobrze słychać. Dlaczego? Może zacznę od tego, jaki jest nabór do gry? Jak, jak ci zawodnicy są, jak zawodnicy są w ogóle selekcjonowani, że, że oni tutaj się znajdują? Najpierw są eliminacje. Podczas eliminacji uczniowie rozwiązują test złożony z siedemdziesięciu pięciu pytań, bardzo trudnych pytań. Zakreślają tylko poprawną odpowiedź. Ten test już pokazuje, jak będzie wyglądać gra i czego nasz teleturniej, czego będzie wymagać od zawodników, jak się przygotować do takiego teleturnieju. Po tych eliminacjach wyłonionych zostaje sześć najlepszych par, które będą grały. Zwycięzca każdej edycji, tu naprawdę grają bardzo dobrze uczniowie, zwycięzca każdej edycji właśnie będzie grał w wielkim finale w poniedziałek. Zawodnicy, którzy grają, to wybitni matematycy, świetnie przygotowani, często olimpijczycy, uczniowie nieprawdopodobnie oczytani.
Pomysł na program powstał w dwa tysiące dziewiętnastym roku we wrześniu. Oglądałem namiętnie program Postaw na, na Milion i wtedy wpadłem na pomysł, dlaczego nie zrobić czegoś takiego właśnie z matematyki, gdzie pytania byłyby jedynie matematyczne. W prawdziwym teleturnieju Postaw na Milion w telewizji, który oglądamy na programie drugim, zakres pytań jest ogromny, właściwie można powiedzieć z każdej, z każdej dziedziny. U nas są to pytania tylko matematyczne. Jakie to są pytania, to można nas obejrzeć. Jest jedno nagranie z drugiej edycji i dość krótkie jedna gra i z czwartej edycji trzy gry z małym okładem, godzina czterdzieści siedem minut. Można to zobaczyć na YouTubie. Wystarczy wpisać Postaw na Pilion. Oczywiście taka ciekawostka, pilion jako jednostka, pilion w matematyce nie istnieje, no ale musieliśmy jakoś nasz teleturniej nagrać. Mam nadzieję, że nie zdarzy się sytuacja, która była na ostatniej edycji, że było zwarcie i zapadnie nam trochę eksplodowało, eksplodowały i musieliśmy coś, że tak powiem, zrobić przerwę i coś dograć jeszcze. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Zapadnie są dobrze ustawione, w zapadniach są cegły, wszystko jest już przygotowane, żeby nie było żadnego zwarcia, kiedy te klocki będą wpadać. Taka jedna gra, jeżeli zawodnicy dojdą do ósmej rundy, trwa około trzydziestu minut, czyli cała zabawa trwa od dziewiątej do trzynastej dwadzieścia. No mamy dwie przerwy po dwadzieścia pięć minut, żeby wywietrzyć salę, żeby zawodnicy mogli złapać ten, ten oddech. Ja sobie tutaj cały czas w tym miejscu stoję, przygotowałem bardzo fajne pytania. Mam nadzieję, że Państwu się spodobają, mam nadzieję, że Państwa pytania zaciekawią, przede wszystkim nie zanudzą. No jest bardzo różnoraki przekrój tych pytań. Dużo pytań jest z historii, z matematyki, dużo jest ciekawostek. Odpowiedzi są z reguły krótkie, to są dwa, trzy słowa, czasem to są liczby, nazwy miejscowości, imiona i nazwiska matematyków. Chciałbym jeszcze tutaj powiedzieć, że bardzo wielu uczniów pomaga mi w tym przedsięwzięciu. Tutaj, tak jak powiedziałem, zapadnie przygotował pan Łukasz Łagosz razem ze swoim tatą. Mamy jeszcze Radka i Filipa, to jest kamerzysta i fotograf. Rafał i Sebastian są od komputerów. Natalia Jasik, która zajmuje się wszystkim i jest od wszystkiego. Kinga Woźniak pomalowała nam pięknie te zapadnie, zrobiła logo teleturnieju i również Kinga przygotowała klocki. Także tutaj chciałbym wyraźnie podziękować moim uczniom, już właściwie absolwentom, którzy cały czas pomagają mi przy tej edycji. Dziękuję również w tym miejscu Radzie Rodziców, dzięki której mamy pieniążki na, na nagrody.
Jeszcze chciałbym powiedzieć, że będzie to piąta edycja teleturnieju, ostatnia już, wielki finał, ale będziemy się mogli chyba jeszcze spotkać na YouTubie, bo w naszej szkole, w ósmym Liceum Ogólnokształcącym w Katowicach odbywają się również inne teleturnieje. Będziemy mogli nagrać szóstego grudnia pikowych pilionerów, czyli milionerów, a poza tym jeszcze jeden z dziesięciu, właściwie jeden z trzynastu u nas i rosyjska ruletka. Także u nas w szkole dużo się dzieje. Jest to rodzaj tego teleturnieju, to jest otwarta lekcja matematyki dla nauczycieli matematyki, którzy mogą zobaczyć, że nie tylko pracujemy kredą, tablicą standardowo, ale również możemy dla uczniów zrobić jakąś bardzo fajną zabawę. Jeszcze jeśli chodzi o nasze zapadnie, to w pierwszej edycji zapadnie nie były takie, jak, jak są teraz dokładnie. Ciągnęliśmy sznureczkiem, tutaj był specjalny magnezik i zapadnie otwierały się, kiedy sznureczek pociągał za sobą magnes. Teraz wszystko jest zrobione inaczej, jest pełna elektryka, zapadnie otwierają się i są sterowane joystickiem. Wszystko jest zrobione komputerowo. No więc no jest to jakiś luksus i udogodnienie. W pierwszej edycji w ogóle tutaj nic nie było zastawione, nic nie nagrywaliśmy i wszystko było, można powiedzieć, jakby zupełnie inaczej. Z edycji na edycję dogrywamy jakieś ciekawostki. W piątej edycji też będzie niespodzianka, będzie coś, czego nie było wcześniej. Także z edycji na edycję rozwijamy się cały czas do przodu. No i życzyłbym sobie i wszystkim graczom, którzy wspaniale tu zagrają, i moim pomocnikom, żeby nam nie eksplodowały te zapadnie, tylko pozwoliły nam zagrać i cieszyć się naszym teleturniejem matematycznym. Tutaj <clears throat> jeszcze można, warto dodać jeszcze, że tutaj znajduje się taki duży telebim, taki, taki ekran, na którym cała, na którym publiczność może oglądać sobie podczas nagrania pytania, żeby dobra była widoczność, dobra jakość. Tamten mały ekranik jest taki dość nieznośny, on jest tylko dla graczy. Sala może nie jest duża, ale uczniowie siedzący na końcu może nie dużo by widzieli na tym małym ekranie, więc od trzeciej, od trzeciej edycji wpadliśmy na pomysł, żeby tutaj pokazywać pytania. No i to jest cała taka zabawa, jako lekcja otwarta z matematyki.
Mam nadzieję, że pytania się Państwu będą podobać, gry zawodników szczególnie. Bardzo fajne mamy nagrody, są to głównie gry planszowe, książki z matematyki, były certyfikaty, kubki, no i od trzeciej, czwartej, niech policzę, od trzeciej edycji zawodnicy grają również w kolorowych koszulkach. Każda para gra w koszulkach jednakowego koloru z pięknym logo naszego teleturnieju Postaw na Pilion. Tutaj mamy nasze logo, zawodnicy grają w koszulkach, żeby się po prostu wyróżniać wśród graczy. No i to jest cała filozofia. Tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo i zapraszam na wielki finał Postaw na Pilion.